Z aktywnym koncem.
Wali się?
A ja Nie chcę.
Trzymaj.
Ja mam tu
My to mamy przecież.
U nas tylko są byki w sklepie.
Z, nie z rogami.
Właśnie z rogami, ale u nas właśnie z, u nas tak z bykami nie przepadają, tylko jak z Arizoną. Bo niby, niby mówią, że byki są słabe. Aby tylko tą Arizonę miał.
I poruchał, nie?
Aby tą Arizonę. Tą Arizonę mu mnie dzień i noc. Jak wypiję, to normalnie aż mi się chce jechać gdzieś taki na sto kilometrów stąd, do mojej ukochanej ze szkolnych lat.
W złocistej Arizonie niebo zawsze niebieskie, latem kwiaty zakwitują, u nas życie królewskie.
Jadą, jadą, koledzy do Puzia. Puzio zobaczył, leci, leci, leci. Macha czapką, macha. Koledzy przyjechali do Puzia. O.
Nieraz wywiad jest taki, przyjeżdżają się dowiedzieć, bo znałem tego dzielnicowego, teraz on jest tu chodzeniem. Taki po prostu wywiad jest zawsze. Józek, co tam słychać, jak tam, co tam, przyjeżdżają. To już jak tylko przyjedzie do mnie, o, do tego chuja przyjechali.
Baśka ma prawie trzydzieści lat, jest starą babką. Pozostało mi co z nią, chodzić na spacer i później co z nią? Nic nie pozostanie, jak zostanie z nami, aż do końca, no.
Wiele, chodź.
Gospodarstwo Rolne Zagórki, czyli dawny P G R, istniał czterdzieści pięć lat. Upadł w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Kiedyś przypadkowo przejeżdżałem przez tą miejscowość i tu mnie <clears throat> ta okolica podobała się. Przemykała nawet dzika zwierzyna, stado saren, jeleni, <clears throat> nawet dzika spotkałem. W pobliżu jest rzeczka, są łąki, lasy, grzyby, jagody, maliny. Tu nie ma żadnego zakładu, który by zapylał, zaśmiecał, za, za, naruszywał to ekosystem, powiedzmy. Tu jest fantastyczny mik-, mikroklimat. Tutaj można po prostu nawet sanatorium stworzyć. O tym wszystkim myślałem, żeby ten ośrodek kultury promieniował na tutejszą ludność, żeby po prostu było możliwości zainteresowania, wyładowanie swoich pomysłowości, energii i bardziej optymistycznego patrzenia w przyszłość.
Wojewodaci to pan pieprzy głupoty, brać za robotę, P G R się zwalić.
Kurde, brak z te sarny, tutaj masę sarnów chodziło, teraz wszystko wyłapane, to zgroza. Prawo, że się męczy to prawda w tym sidle, nie? Tak się mówi jak jest, nie? Że jak wozi, to w worku ją wiezie. A mój pies, ja zawsze go puszczam, on tam sobie leci. Przynosi nóżki od sarnów tutaj sobie przegryźć, bo lubi pies kości takie, bo wyczuwa, gdzie tam wyrzuca tutaj zaraz, prawda? Ten naród tu, tu dziczyzna jest po prostu, ja mówię.
Ta, która rentę chciała dostać, to ją tak wprowadzali, to tak ją trzepało na wszystkie strony. Jak już dostała decyzję na rentę, to ją za rower między nogi i do lasu na jagody. A później chodziła się śmiała, kto myśli, ten ma. Ale leczyć się leczyła tylko tydzień w wariatkowie. I starczyło.
Akurat doszła do bramy, zatrzymałam jej i mówi, że ja na nią plotów narobiłam. Ja się wkurzyłam i do niej od razu z mordą. Ja mówię, to idziemy do tej, co gadałaś. Ona nie pójdzie, mówi, bo ona nie chce plotków, nie chce awantur. Ja mówię, co mnie obchodzi, mówię. Co się, mówię, przypier***cie, mówię, do mnie. Mnie nic nie obchodzi, mówię, do oczów i ja dopiero będę... A ja mówię, nikt ci nie powiedział, tylko ona powiedziała. Ja miałam w torbie ocet i za ten ocet, co się, mówię, przypieprzasz, mówię. Nie masz, mówię, co robić? To do ustki, mówię, falę tyłkiem rozbijać, bo tam jeździłaś, mówię. I za, ona coś się do mnie odezwała, ja za ten ocet i do niej. I moja Jola wyszła i akcja się skończyła. Ona zabrała się ode mnie, odeszła, poszła.
O, wszystko słychać. Tu są wszystkie jednakowe ściany, cieniutkie. No, wychodzi. Chyba ona, bo coś mówi do niego. No, coś tam mówią, coś mówią. No. Gdzieś będą jechać chyba, bo coś o samochodzie, rozmowa jest. No, wychodzą. Drzwi zamykają. Wyszli już.
Ile tu ludzi robiło, aż pięćdziesiąt ludzi robiło. I dzieci, co mieli szkołę, i kobiety, nie ma nic. Kto się uczepił, to się uczepił, nie? A to to wszystko jest tak o. Pod bosko rosło jest.
W P G R-ze przepracowałem dwadzieścia dwa lata. Byłem piętnaście lat traktorzystą, tam kombajnistą, prawda? No i byłem siedem lat magazynierem.
W P G R-ze pracowałam jako stróż w cielętniku i przy wybieraniu ziemniaków. Mam ostatni zasiłek, jak długo to nie wiem. Ale jak przyjdzie lato, to idzie zarobić. Idzie się do lasu, nazbiera się jagód, grzybów, jedzie się do Słupska, sprzedaje się i w ten sposób my żyjemy. Aż do jesieni.
Mam przepracowany w P G R-ach ogółem to gdzieś ponad dziesięć lat jest, nie? Pracowałem w oborze. Jako dojarz, przy krowy doiłem. Śnieg, nie śnieg, błoto, nie błoto. Ja się zawsze zjawiłem. Ciągnikiem jeździłem, nie tak samo, bo jako traktorzysta przeszedłem z obory na ciągnik nie jeździłem. Ciągnikiem do końca, dokąd się nie rozpadł P G R, nie?
Pracowałam przez osiem lat. Najpierw w chlewni, a później w oborze. Krowy doiłam. Połóż się! Wspominam miło, bo jak przyszłam do domu czwarta rano, to ja już byłam na nogach. Tylko nie było miło z mego męża, bo chłop był młody, chciał się poruchać, a ja nie mogłam, bo ja jak ręcznie doiliśmy, to naprawdę mówię wam, ludzie kochane, bo to dwadzieścia dwie krów trzy razy dziennie. Jak mnie wzbudził, to ja rękami nie mogłam ruszać.
Pracowałam w P G R-ze dziewiętnaście lat. Doiłam krowy. Kochałam te krowy jak ludzi. Naprawdę, pokochałam. Jedna się nazywała Biała, biała, czarna, mała, duża. Jak szły, szły, wracały z pastwiska, trzeba było ich wiązać. To jak się powiedziało mała, to ona wiedziała, gdzie, gdzie ma wejść. I no, P G R się rozpadał, przychodziły, zabierały te krowy, szkoda było mi ich. Na, na sam koniec przyjechał samochód, zabrał wszystkie, no dali, dali pół litra i jeszcze kawę, no a wtedy jeszcze nie piłam, ale tak płakałam naprawdę, że nie wiedziałam, co robić.
Ci ludzie, którzy przepracowali dwadzieścia lat w P G R-ze, nic nie umieją robić, tylko umieją chodzić jak ten koń. Po prostu w tą i z powrotem, w tą i z powrotem. I po prostu nie są przyzwyczajeni do żadnej pracy. Do żadnej pracy. Pani Bronia też umie tylko chodzić jak ten koń i wszystko. Nie umie po prostu nawet dobrze liczyć. No przecież za kelnerkę nie pójdzie ta pani, nie? Do miasta. Przepracowała dziewiętnaście lat w P G R-ze, krowy doiła, po prostu więcej nic nie potrafi. I dalej chodzi jak ten koń.
No tak, jestem na emeryturze, prawda? I zawsze lubię sobie pochodzić, bo muszę pochodzić, bo ja nie mogę leżeć sobie, bo niektórzy mówią, o, on ciekawy wszędzie, prawda, że tam chodzę i tak dalej. Ja zawsze sobie koło bloków tutaj chodzę, na, prawie tutaj. No to widzę, co się robi z tymi ludźmi, prawda, jacy oni są.
Wystarczy pod drzwiami stanąć i tutaj staną pod, pod oknem i tu będzie każdy słyszał, co my mówimy. To słychać. Dlatego mam na okrągło radio włączone, żeby nie było słychać.
Lornetkę kupiłem okazyjnie w Słupsku na bazarze. Jest dobry sprzęt, lekki, wygodny, wodoszczelny, także do wody wpadnie, już nie przeszkadza. W czasie deszczu tak samo można używać, nie zamaka, nie przeszkadza jej w ogóle, nie zaparowują szkła. Czasami się wydaje, że gołym okiem nie dojrzy, ale lornetką jednak, jednak ściągnie, wyraźnie, dokładnie.